Młodzież w spektrum autyzmu bardzo często pozostaje niezauważona. Właściwie to y, jej problemy pozostają niezauważone w systemie y, edukacji ogólnodostępnej, czyli zwykłe liceum, zwykła, zwykłe technikum, zwykła szkoła ponadpodstawowa. Bardzo duża klasa, często trzydziestoosobowa. I czy mamy tam uczniów w spektrum? Tak, mamy, wszyscy o tym wiemy. Ich trudności nie są często widoczne na pierwszy rzut oka. Nie zakłócają lekcji, przestrzegają zasad. Właśnie dlatego są podwójnie niewidoczni.
Z jednej strony niewidoczne są ich potrzeby, zarówno te związane z przeciążeniem sensorycznym, trudnościami w relacjach społecznych, jak i, jak i lękiem, perfekcjonizmem czy zmęczeniem społecznym. Z drugiej niewidoczne bywają także ich zasoby, pasje, talenty i unikalny sposób myślenia, który przy odpowiednim wsparciu może stać się ogromną siłą.
By ich zauważyć, trzeba patrzeć uważniej, słuchać czujniej, czujniej i rozumieć głębiej. Trzeba dostrzegać to, co dzieje się pod powierzchnią. Za spokojną twarzą, czasem za wycofaniem albo perfekcyjnie odrobioną pracą domową oddaną na czas.
Ten cytat to głos samorzecznika, pani profesor, której postać i dokonania są nam wszystkim dobrze znane. Wybrałyśmy właśnie te słowa, ponieważ one niosą one bardzo ważne przesłanie. Osoby w spektrum autyzmu potrzebują wsparcia na każdym etapie swojego życia. To dla nas, pedagogów, specjalistów i orzeczników, przypomnienie i jednocześnie zobowiązanie, by działać z troską, uważnością i empatią.
Zdefiniowanie trudności jest ogromnie ważne, ponieważ pozwala nam wyznaczać cele pracy i wsparcia. Podstawę opieramy na trzech filarach. Diagnozie medycznej, diagnozie z poradni psychologiczno-pedagogicznej oraz diagnozie funkcjonalnej już w szkole. Jeśli chodzi o diagnozę medyczną, ze względu na czas, w którym musimy się zmieścić, za, zaakcentuję taki bardzo poważny problem, dostęp do tej diagnozy. My jesteśmy dzisiaj w Szczecinie, to jest duże miasto. Jedna mama mi powiedziała: Pani Aniu, tu jest inny świat. Wy tutaj macie do wszystkiego dostęp. Małe ośrodki, małe miejscowości ten dostęp do diagnozy medycznej mają znacznie utrudniony. Również zasoby finansowe rodziny często mogą być przeszkodą w uzyskaniu szybkiej diagnozy medycznej. To, o tym te, też musimy pamiętać, ponieważ bezpłatna diagnoza jest dostępna, ale nadal czas oczekiwania na nią jest znacznie wydłużony, a to za sobą pociąga kolejny element, czyli późniejsze wejście ze wsparciem.
Do szkół średnich trafiają coraz częściej uczniowie, którzy są w trakcie diagnozy, albo to my, nauczyciele i specjaliści, zauważamy pierwsze symptomy, no może nie pierwsze, ale symptomy, nazywamy je i kierujemy rodzinę i młodego człowieka na ścieżkę diagnozy. Tak się zdarza. Bardzo dobrze jest, jeśli zespół nauczycieli pracujących z danym uczniem skieruje całą rodzinę na ścieżkę diagnozy. To wymaga od nas uważności, ale też znajomości tematu.
To właśnie, to właśnie podstawa diagnozy, którą wystawia poradnia psychologiczno-pedagogiczna. Dzięki niej możliwe jest wdrożenie odpowiednich dostosowań w zakresie metod nauczania, oceniania i organizacji pracy oraz objęcie ucznia pomocą psychologiczno-pedagogiczną zgodnie z jego rzeczywistymi potrzebami. Brak diagnozy lub jej znaczne opóźnienie niestety skutkuje brakiem adekwatnych narzędzi wsparcia, a tym samym może prowadzić do narastania trudności edukacyjnych, społecznych i emocjonalnych ucznia.
Diagnoza funkcjonalna. Cały czas w pamięci, z tyłu głowy mamy to, że uczeń powinien przygotować się do matury i zdać ją najlepiej, jak potrafi, jak może. To jest taki cel edukacyjny w liceum, w technikum bardzo często. Ta diagnoza funkcjonalna jest o tyle ważna, że mając ten cel edukacyjny przed sobą, musimy opierać się na takich systematycznych obserwacjach i analizie funkcjonowania ucznia w naturalnych warunkach szkolnych. Bardzo bym chciała podkreślić, że diagnoza funkcjonalna to taki proces ciągły i mocno zespołowy, czyli szukamy informacji od każdego nauczyciela.
Środowisko edukacyjne jest pełne wyzwań sensorycznych. Najczęściej spotykamy nadwrażliwość, podwrażliwość oraz trudności z modulacją sensoryczną. Otoczenie szkolne jest również pełne bodźców, które mogą przeciążać układ nerwowy. Do takich trudnych warunków w dużej mierze należą hałas, intensywne światło, duże skupiska ludzi, nieprzewidywalność sytuacji oraz niekomfortowe warunki fizyczne.
Uczniowie z trudnościami w zakresie przetwarzania bodźców sensorycznych mogą przejawiać nadwrażliwość lub niedowrażliwość na określone bodźce. Rodzaj tych zaburzeń wpływa na funkcjonowanie ucznia w codziennych sytuacjach szkolnych.
Zarówno w czasie nauki, jak i w relacjach towarzyskich. Działania wspierające powinny prowadzić do regulowania tego poziomu pobudzenia, wzmacniania samoregulacji i samoświadomości oraz zapewnienia takiemu młodemu człowiekowi komfortowych warunków do uczenia się i budowania relacji z rówieśnikami. Ważne jest, aby rozpoznawać sygnały dyskomfortu sensorycznego u ucznia i uczyć go takich prostych zasad radzenia sobie i strategii z przecią- radzenia sobie z przeciążeniem lub z brakiem stymulacji.
Skutkiem takiego przeciążenia sensorycznego zazwyczaj jest meltdown. Jest to reakcja organizmu na zbyt dużą ilość bodźców lub nadmierne obciążenie emocjonalne. Musimy pamiętać, że meltdown nie jest złym zachowaniem. To jest po prostu fizjologiczna reakcja na przeciążenie. Może ona się objawiać między innymi przez krzyk, płacz, głośne wyrażanie emocji, ucieczkę z miejsca, nagłe wybuchy emocji po dłuższym czasie pozornego spokoju lub zamykanie się, które polega na braku kontaktu wzrokowego, braku reakcji na słowa, zasłanianiu uszu lub oczu. Rozpoznanie wczesnych tych sygnałów może zapobiec eskalacji. U każdego objawia się one, objawiają się one nieco inaczej, ale często obejmują zwiększone napięcie ciała, niepokój ruchowy, zasłanianie uszu lub oczu, unikanie kontaktu lub nagłe wycofanie się z grupy oraz zwiększoną narażliwość na dotyk, dźwięk i światło.
Osoby w spektrum doświadczają innego sposobu postrzegania i przetwarzania oraz interpretowania informacji społecznych i językowych. To sprawia, że nawiązywanie i utrzymywanie relacji międzyludzkich może być dla nich dużym wyzwaniem. Trudności w relacjach społecznych, jakie my dostrzegamy, to na pewno brak takiej elastyczności w kontaktach. Jest też duża trudność w rozumieniu procesów zachodzących w grupie. Pojawia się lęk i niepewność w sytuacjach społecznych, które mogą bywać, mogą być nieprzewidywalne, a na pewno są pełne złożonych sygnałów.
Pomimo wysokiego poziomu funkcjonowania intelektualnego, młodzież w, w spektrum autyzmu bardzo często prezentuje takie dwie skrajne postawy w zakresie podejścia do obowiązków i organizacji codzienności szkolnej. Pierwszą jest perfekcyjne przywiązanie do obowiązków. Postawa ta przez otoczenie często bywa mylnie określana i oceniana jako ambitna lub przesadnie skrupulatna, podczas gdy dla ucznia może być ona źródłem ogromnego stresu. Druga postawa jest to chaos, odwlekanie i totalny brak kontroli. Takie zachowanie odbierane jest właśnie często jako lenistwo lub brak motywacji, choć w rzeczywistości wynika niestety z trudności w zakresie funkcji wykonawczych i samoregulacji.
Maskowanie. <clears throat> Maskowanie, czyli kamuflaż autystyczny, świadome lub nieświadome ukrywanie objawów autyzmu, aby dostosować się do oczekiwań społecznych. Może obejmować wymuszony kontakt wzrokowy, kopiowanie mimiki twarzy albo sposobu mówienia, powstrzymywanie się od stimowania lub nadmierne takie kontrolowanie emocji. Występuje częściej u dziewcząt, tak podają badania. Głównie mm, przez maskowanie mm, diagnozy u dziewcząt stawiane są dużo, dużo później. To się wprost proporcjonalnie przekłada. Skutkami maskowania mm, na pewno mogą być zaburzenia lękowe i depresja. U osób w spektrum mm, mogą występować z dużym nasileniem, często jako reakcja wtórna na przeciążenie, niezrozumienie i odrzucenie społeczne.
Kolejnymi, waż-, kolejnymi ważnymi pojęciami są wielochorobowość i współchorobowość. Jest to występowanie więcej niż jednej diagnozy medycznej, psychicznej lub neurorozwojowej u tej samej osoby. W kontekście A S D wielochorobowość i współchorobowość jest częsta i bardzo zróżnicowana, co znacząco wpływa na sposób funkcjonowania ucznia oraz konieczność indywidualizacji wsparcia.
Ścisła współpraca nauczycieli w zespole. To taki, bym powiedziała, must have, jeśli chodzi o um, strategię skutecznego wsparcia młodych ludzi. E, aby ta ścisła współpraca nauczycieli się udała, e, musimy my jako specjaliści dać e, nauczycielom przedmiotów systematyczną uwagę i aprobatę. To taka technika, która działa, jest skuteczna i powoduje, że praca w zespole nabiera innych walorów. Skuteczne wsparcie dla ucznia z A S D wymaga takiego spójnego podejścia całego grona pedagogicznego, niezależnie od przedmiotu czy też poziomu nauczania. Planowanie lub organizacja pracy to taki kolejny komponent. To stanowi taką podstawę budowania bezpiecznego i wzajemnie wspierającego się środowiska edukacyjnego. To również wzajemne zrozumienie i wspólna odpowiedzialność całego zespołu za rozwój i dobrostan ucznia.
Są takie warunki zewnętrzne, na które nie mamy wpływu. Są to na przykład warunki architektoniczne, rozmieszczenie sal, pogłos. W naszej szkole mamy pokój, pokój wyciszeń. Jest to osobna przestrzeń, w której uczeń może zredukować swoje napięcie w sytuacji przeciążenia. W gabinecie posiadamy również pudełko sensoryczne. Pudełko, które zawiera przedmioty, które pomagają naszym uczniom się uspokoić.
Pamiętajcie, proszę Państwa, że dostosowanie warunków nie wymaga wielkich nakładów. Wymaga uważności, empatii i elastycznego podejścia.
Jeśli teraz zadaliście sobie pytanie, czy to rzeczywiście w liceum jest potrzebne, tak jest, pokój jest ciągle zajęty, z pudełka korzystają wszyscy. Zapraszamy dyrektora, owszem. Procedury. Procedury w sytuacjach trudnych. Procedury powinny zapewniać bezpieczeństwo fizyczne, fizyczne i emocjonalne zarówno uczniowi, ale również osobom z jego otoczenia. Dobrze opracowana procedura to wsparcie dla wszystkich stron, takie win-win, powiem po sportowemu. Wszyscy wygrywają. Wygrywa ten uczeń, wygrywa nauczyciel, ale również cała klasa. To działanie takie zapobiegawcze, uprzedzające, które zmniejsza chaos, chroni relacje, ale również daje taką przestrzeń na powrót do równowagi.
W pracy z osobami z A S D szczególna rola przypada nauczycielowi współorganizującemu proces edukacji, który często staje się głosem ucznia, gdy ten nie potrafi jeszcze mówić o swoich trudnościach. To osoba, która towarzyszy uczniowi w codziennych zmaganiach, rozpoznaje symptomy przeciążenia, wspiera w kontaktach z grupą i buduje relację opartą na szacunku.
By młodzież w spektrum autyzmu przestała być podwójnie niewidoczna, potrzebna jest zmiana głęboka, systemowa i empatyczna. Zmiana spojrzenia z oceny na zrozumienie, zmiana działania z reaktywnego na uprzedzające i zmiana podejścia z indywidualnych działań na pracę zespołową.
Każda uszanowana potrzeba, każda uszanowana granica i każde docenione staranie to mały, ale ważny krok w stronę szkoły, który nie tylko uczy, ale i daje przestrzeń do bycia sobą. Szkoły, w której młody człowiek w spektrum autyzmu czuje się ważny, rozumiany i bezpieczny.
Dziękując za zaproszenie, chcemy przytoczyć słowa młodej osoby w spektrum autyzmu, które wyraźnie pokazują znaczenie wsparcia otrzymanego w szkole.
Jako że święta i Nowy Rok są czasem podsumowań, ja chciałam podziękować za wszystko to, co od Pani dostałam do tej pory. Za wszystkie wspólne dni w szkole, które dzięki Pani stały się przyjemniejsze. Za każdą rozmowę, gdy jej potrzebowałam. Za uśmiech i przytulenie, gdy nikt inny mi ich nie dał. Za opowieści, za pomoc i uspokojenie. Za chęci i oferty ulepszania mi tego stresowego środowiska. Dziękuję za bycie jedną z niewielu osób, które zawsze są przy mnie i ze mną.
W szkole mamy taką zasadę, że to my jesteśmy głosem osób, młodych osób i młodych dorosłych w spektrum autyzmu. Kiedy im tego głosu brakuje.
I tutaj też chciałyśmy tak zakończyć, żeby powiedzieć to, co tak naprawdę im leży na sercu. Naszym marzeniem jest chyba konferencja, w której oni tu staną zamiast nas. Dziękujemy.
Dziękujemy.